Cześć kochani, witam Was serdecznie w nowym filmie w takiej stylizacji retro, ponieważ przed chwilą tworzyłam kolejny post z historią makijażu, który już jest na Instagramie, czy być może dopiero będzie, nie mam pojęcia. No i skoro już się zrobiłam w tym czasie kwarantanny, to stwierdziłam, że nakręcę film, do którego w sumie nominowała mnie Maxineczka. Stwierdziła, kręć kobieto, musimy teraz wspierać polskie firmy. No i tak sobie robiłam porządki w mieszkaniu i stwierdziłam, że tak, jak najbardziej mam takie firmy bardzo godne polecenia, do których cały czas wracam, cały czas używam ich produktów. Nie zdołałam tutaj, tutaj wszystkich sobie przygotować produktów danej marki, ale pokażę Wam te, które naprawdę bardzo, bardzo lubię i bardzo cenię. Więc co? Zaczynamy! Zaczniemy od pielęgnacji, od marki, którą bardzo cenię, ponieważ jest to taka rodzinna polska marka, która jest, można powiedzieć, całkiem nowa na rynku, a już e, po prostu rozgrzała nasze serca do czerwoności. Są to kosmetyki naturalne, świetnej jakości i ja mam mnóstwo po prostu kosmetyków firmy Nacomi. Tutaj mam ich przygotowane sporo. To już znacie. Słuchajcie, ten produkt pojawił się u mnie w każdych chyba ulubieńcach, ulubieńcach roku. Nie jestem w stanie zliczyć, które to już jest moje opakowanie, jest przy moim łóżku i zawsze ratuje moją skórę, kiedy jest ekstremalnie przesuszona. Jest to nawilżający koktajl do twarzy trzy w jednym. Aqua Hydra Skin. Zobaczcie, tutaj już naprawdę znowu mam resztę. No. Kolejny produkt, który też Wam mogę polecić, to jest siedem olejków. To jest nowe opakowanie. Poprzednie wykorzystałam, również Wam mówiłam o nim w ulubieńcach. Nie pamiętam, których ulubieńcach, ale pojawił się nieraz. Używam go do włosów, naprawdę mocno odrosły mi włosy dzięki używaniu tego produktu. Wcieram, zostawiam tak na pół godziny przed myciem włosów na skórze głowy i później dopiero wszystko zmywam. Rewelacja. Oczywiście kremy do rąk, kremy do stóp. <laughs> Patrzcie, to zużycie to też mam zawsze przy łóżku, w stoliku nocnym. Wszystkie peelingi do ciała, wszystkie produkty do kąpieli są tak niesamowicie pachnące, pięknie, że sama przyjemność, naprawdę. Wszelkie musy do ciała, konsystencja jest boska, mega przyjemna, wszystko się pięknie rozprowadza i zapach jest niesamowity. Mój ulubiony to na przykład kokos i banan, świetny też takie ciasteczkowe na święta, no rewelacyjne.
Dobrze, polecam Wam, naprawdę jeszcze nie miałam produktu, który jakoś by mnie rozczarował z tej marki. E, mam mnóstwo jakichś maseczek, to wszystko jest pochowane jeszcze w moich szufladach, ale używam, uwielbiam i póki co nie jestem w stanie żadnego złego słowa powiedzieć na jakiś produkt po prostu tej marki, więc wracam do niej cały czas. Jest przystępna ceno-, cenowo, jest łatwo dostępna, więc to Wam mogę polecić i wspierajmy ją, bo takie marki trzeba po prostu wspierać. Druga marka, może Was tutaj zaskoczę, też to będzie pielęgnacja, ale w dużej mierze też to jest taka chemia, chociaż ciężko jest to nazwać chemią tak naprawdę. Produkty do naszego domu pielęgnacyjne, czyli już pewnie wiecie, o jakiej marce mówię, jest to marka yope. Ja uwielbiam ten krem do rąk, on jest nowy z kwiatu lipy, jest po prostu rewelacyjny, tak pięknie nawilża dłonie i od razu możemy coś robić, nie musimy czekać, aż to wszystko się wchłonie. Jest świetny, kocham i Wam polecam. Wiem, że to jest dziwne może mówić o tym na kanale Beauty, ale poniekąd tak w sumie jest, bo nie niszczy dłoni i mówię tutaj o mm, mydle do rąk, takim kuchennym, z pietruszką, natka pietruszki. Przecudownie usuwa zapach, jak robię coś z czosnkiem, wiecie, coś takiego super intensywnego, to tutaj mocno zabija ten zapach, a nie ma jakiegoś perfumowanego tego zapachu, wiecie, nie jest jakiś super intensywny, więc jest niesamowite, bardzo delikatne, nie przesusza tych dłoni. A teraz myjemy bardzo często dłonie, więc wiemy, o czym mówię teraz. Chemia do domu też jest rewelacyjna. Ja teraz czekam na zamówienie, bo wykorzystałam już wszystko i czekam, bo zamówiłam i czekam długo, ale teraz trzeba się uzbroić w cierpliwość, więc nie mogę się tego doczekać. Naprawdę to są świetne, świetne produkty i warto na nie zwrócić uwagę. Kolejna firma, również pielęgnacja. Tania pielęgnacja, naturalna pielęgnacja, rewelacyjna pielęgnacja. Poznałam markę Sylveco dzięki pomadce z peelingiem, którą kocham. To jest X po prostu. Nie jestem w stanie obliczyć, ile ja już zakupiłam tych pomadek. Bo w cenie regularnej jakieś jedenaście złotych kosztuje, więc naprawdę niewiele. A w promocji można ją nawet za cztery pięć złotych dorwać w internecie, więc naprawdę kupiłam mnóstwo tych pomadek. Używam ich non-stop. Mam praktycznie w każdej kurtce, torebce taką pomadkę z peelingiem. Oczywiście używam ją, jej tylko dla własnego użytku. Niesamowicie nawilża usta. Ten peeling od razu się rozpuszcza, pozostawiając tylko olejki na tych ustach.
Niesamowita na czas zimy, lata, po prostu każda pora roku jest idealna, żeby używać tej pomadki i Wam serdecznie ją polecam. Trzeba się jedynie przełamać do takiego ziołowego lekko smaku. Nie są to, wiecie, truskaweczki i tak dalej, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, ale ja się przyzwyczaiłam błyskawicznie i po prostu pokochałam. Jestem wręcz uzależniona, naprawdę ta pomadka stoi wszędzie, bo ja cały czas używam czegoś na usta, żeby je nawilżać. Mam niesamowicie duży problem z przesuszaniem się ust. Kolejny produkt, który mam, który używam i Wam serdecznie polecam, to jest hibiskusowy tonik do twarzy. Świetny, po prostu ma taką fajną, gęstą konsystencję, bardzo delikatną, nie ma żadnego podrażnienia, idealnie nadaje się do wrażliwej skóry. Jeszcze uwielbiam, ale już nie mam po prostu, bo wszystko wykorzystałam. Jest to peeling do twarzy w takim pięknym pudełeczku, bardzo prostym, skromnym. Peeling do twarzy, taki szuru-buru, też świetnie się rozpuszcza, pięknie nawilża od razu skórę, jest gładziutka, napięta, rewelacyjna po prostu. I to wszystko z pielęgnacji. Teraz przechodzimy do marki, którą Wy też kochacie i to nie będzie absolutnie żadne zaskoczenie, że powiem Wam o Glamshop. <laughs> Słuchajcie, to jest Taki, taka niewielka część tego, co ja posiadam z tej marki. Na przykład tutaj jest taka paleta Moje Dziecko. I słuchajcie, naprawdę nie polecam tej marki przez to, że wypuściłam przy współpracy z nią swoją własną pierwszą paletę, którą kocham nad życie i która wróciła do sprzedaży. Tak nawiasem mówiąc, tak tylko dodaję tutaj, że można ją ponownie zakupić. Ale jeżeli ktokolwiek użył chociaż raz jakiegoś turbopigmenta, to już nic nie błyszczy się tak samo jak to. I wizażyści kochają te cienie. To jest jakość światowa. Po prostu Hania powinna dostać Nagrodę Nobla za produkcję kosmetyków. One są niesamowite. Jakość jest rewelacyjna. Ja w stu procentach wolę po prostu pracę na y, tych paletach niż na o wiele, wiele droższych, bardziej popularnych może paletach, więc kocham, naprawdę kocham wszystko. Turbo plusy, turbo pigmenty, to, to jest tak niesamowity błysk. Zawsze robią furorę na wszystkich moich pokazach, na wszystkich warsztatach, gdzie tylko je zabieram ze sobą, więc nie ma też produktu, którego bym nie polecała. Wszystkie cienie, pędzle, naprawdę wszystko jest świetnej jakości. Wystarczy wybrać, co nam się podoba i na pewno będziemy zachwyceni. I ostatnia już marka, tutaj nie ma ani pielęgnacji, ani w sumie makijażu, ale są to akcesoria do e, makijażu i mówię tutaj o marce Hulu. Bardzo mi zaimponowała tym, jak ona się mocno w ostatnim czasie rozwija, wypuszcza cały czas nowości.
Cały czas, z każdym razem jest to po prostu jeszcze lepsze, chociaż nie wiedziałam, że to jest możliwe. Jakość pędzli, ich dopracowanie, oni też współpracują z Danielem Sobieśniewskim, to on tutaj tworzy te pędzle i dlatego to pewnie jest takie świetne, ale serdecznie Wam polecam, po prostu jakość powala, jakość powala, kocham. E, opowiadałam Wam o moich ulubionych pędzlach wszystkich, z wszystkich firm, e, całkiem niedawno na moim kanale, w filmie o moich najlepszych pędzlach do makijażu, więc tam Was odsyłam, jeżeli chcecie poznać na przykład te, które trzymam w swojej ręce. Hulu, firma polska, świetna i świetnie się rozwija i bardzo chcę wspierać te marki. Nie jest to w żadnym wypadku sponsorowany film. Chcę po prostu pomóc. Mamy bardzo ciężki czas i nie pozwólmy, aby te cudownie rozwijające się marki z ogromnymi, z ogromnym zasobem pomysłów w ogóle, oni są niesamowici, więc nie chciałabym, aby mieli problemy jakiekolwiek przez to, co, to się, co się teraz dzieje. Wiadomo, że oszczędzamy każdą złotówkę, ale jeżeli naprawdę czegoś potrzebujecie teraz do na przykład rozwoju swojej pasji, rozwoju swoich umiejętności w makijażu, bo mamy na to czas siedząc w domu, to spokojnie możecie inwestować to wszystko, co Wam pokazałam w te marki. Jestem z nich niesamowicie dumna, więc mam nadzieję, że ten film Wam też pomógł. Będę Wam wdzięczna, jeżeli w komentarzach poniżej mm, wypiszecie, co może macie z tych marek, jakie Wy macie odczucia, e, czy jakie są Wasze ulubione polskie marki. Promujmy je, bo to jest nasze takie dobro narodowe, więc e, to wszystko w tym dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to kciuki w górę. No i dajcie po sobie znać w komentarzach poniżej. Dziękuję za oglądanie i do następnego filmu. Pa, pa!